Siemaneczko, śmietnikowy artysta z tej strony. Ja już jestem na nocnych poszukiwaniach. Jednak filmy z galerii będą od jutra. A teraz jeszcze trzeba z tej niedzieli skorzystać, ponieważ są bardzo dobre fanty. Bardzo dobre fanty. I już mamy, zobaczcie tutaj, wjeżdżamy na kontenerek. Pierwsza miejscóweczka. Takie w ogóle hasioki, zajrzyjcie sobie do woli, co tu wyrzucają. Mamy dywan, mamy po prostu takie rzeczy. No i co? Mamy też takie tutaj. Jedzie jakieś auto, jedzie jakieś auto. A mnie to skusiło po prostu. Mnie skusiła ta reklamowa, prawda? Mnie skusiła o ta, bo coś zabrzęczało i zrobimy to komisyjnie. Teraz będziemy jak najwięcej rzeczy robić razem komisyjnie. Czy coś bierzemy, czy coś nie bierzemy. Ja już muszę się przygotować. Może weźmy jakąś sobie podstawkę, żeby to miało ręce i nogi. Co to brzęczy, co to brzęczy, to się wszyscy zaraz dowiemy. Coś tam jest, skrzyneczka, czy mi się to wydaje? No i co? I ciach mach prach. Stąd prosto na róż pójdzie do was. Patrzcie, ta jedna skrzynka pełna czego? Pełna. A, dzisiaj tak potrzebowałem śrubek do tego ośrubowania, wam powiem, do galerii. Robiłem w galerii i trzeba było pospinać szafki. I mówię, kurde, a ja nie zbieram śrubek, akurat nie zbieram. No a tutaj elegancko, także śrubki często wpadają. Jutro w galerii ładnie to pospinam, także ośrubowanie mi się tym razem przyda. Mamy tutaj, co tu mamy? Mamy korki. Korki mamy normalnie, tylko korki, o, no popatrzcie, popatrzcie, to magnes zwykły. To zwykły magnes, ale jakże piękny, patrzcie, duński. German, The Little, mała syrenka. The Little Mermaid. Fajny, fajny, fajny. Fajny magnesior. Co jeszcze tutaj ciekawego będzie? O, jest i Kraków znowu. Pamiątka z Krakowa. Już jedną tam mam. Mamy tego lajkonika. Oni się specjalizują w tych lajkonikach, normalnie widzę. Kraków i lajkonik. Tym razem coś takiego. Taki lajkonik. Co tu jest napisane? Danstar. No. Danstar to robił. Ale Karniowice, nie Kraków. Z Karniowic zrobili tego konika z Krakowa, ale jest kompletny, piękna pamiątka, nie wiem czy stary, nowy, powietrze. Odkładam do naszych znajdek z tego depozyciku. Co jeszcze? O, co to jest? Bursztyn znowu, patrzcie. Troszeczkę bursztynu z Świnoujścia, ale jazda. Odrobina bursztynu z Świnoujścia, same magnesy w sumie. Bursztyn ze Świnoujścia. Taki fajny, tak nie widziałem takiej, w takiej formie po prostu pamiątki.
Znaczy widziałem z bursztynem, ale nie, o. Zalipie. Co to jest Zalipie w ogóle? Zalipie też ma swoje magnesy. Ha. No właśnie. Zalipie też ma swoje magnesy. Kolejny to jest Budapeszt Parlament. O, byłem tam. Byłem w tym parlamencie w Budapeszcie. Na fejsie nawet są foty, no jest tego Budapesztu. Fajnie tam jest Budapeszt, Wiedeń, prawda? Bratysława. Fajne, fajne miejsca. A ja zawsze jak gdzieś jadę, to zwiedzam największe zabytki. Tym razem parlament też był wśród tych zabytków. O, to jest jednak będzie skarbik magnesików chyba tym razem. Kazimierz Dolny, o, porcelanowa. Magnat handmade, handmade. Karolina Lenda ma... O, zobaczcie, handmade. Karolina Lenda. Handmade, możemy zadzwonić. Kazimierz Dolny. Karolina takie rzeczy robi, piękne. To nawet trochę już takie jak fajans, prawda? To fajans, ona to z fajansu robi. No, no, to taki fajansik wam powiem. Zobaczcie, fajny Kazimierz Dolny. Co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze jest? O, co to jest za palnik? Patrzcie, takie coś. Do czego to służy? Sprawdzimy to? Moi śmietnikowi artyści muszą to sprawdzić. Sprawdzimy, weźmiemy, patrzcie, do czego to może służyć. Nie wiem, takie coś. Też wezmę. O, klucze mogą być mosiężne. Teraz zacząłem zbierać też klucze. O, są, widzicie? Prześwituje już ładnie mosiądz. Także klucze te grube są mosiężne. Także bierzemy mosiądz. Klucze też zbieramy. Trochę do śrubowania. Coś tu jeszcze jest? Magnesy, o. Jeszcze jeden magnes. Co to? O, patrzcie, nowy kontakt normalnie. Plastrolu. Nowy kontakt plastrolu normalnie jest. O, fajnie też jest. I co jeszcze ma? O, jutro śmietnikowi artyści. Otwieramy galerię. Koniec żartów. Teraz będziemy w galerii skarbów normalnie. Bardziej w hurtowni skarbów. Zobaczcie, Kudowa Zdrój. Taki magnesik. No i dobra, no uważam, że a coś tu jeszcze jest, coś tu jeszcze jest. Jest jeszcze imbusik. Co my tu mamy? O, magnesiki jeszcze są, patrzcie, jeszcze magnesiki. Co to jest? Matka Boska na Jasnej Górze chyba. Taki magnes jeszcze nie widziałem. Ciekawy magnes. Jaki jeszcze jest? O. No nie, no nie wiem, czy brać już takie słabe magnesy. Z Rabki. Magnes z Rabki. A taka kolekcja. O, i będzie coś komisyjnie, patrz. Pluskiewki, normalnie sztuk 50.
Nie ma datowania, czy jest? Ale wezmę, bo stare opakowanie od pluskiewek. Masakra. Będą pluskiewki, czy co? A tam normalnie biżuteria by była, to bym po prostu zawał dostał. Nie, tutaj komisyjnie są magnesiki, te pineseczki. Pineseczek nie bierzemy, ale pluskiewki to opakowanie bierzemy od pluskiewek, bo ono jest vintage PRL, no nie? Dobra, no i to by było na tyle. Pierwszy depozyt, pozdrawia Was śmietnik. Nic nie ma? Nic nie ma, nic. Pozdrawia Was śmietnikowy artysta. No i co? Do następnego. Do następnego, mam nadzieję, depozytu albo czegoś ciekawego. Tu od razu, że sprzątamy też. Jest ważne, żeby każdy wiedział, żeby sprzątać po sobie. To nie wiem, w co zabrać. Ja to zabiorę w coś zaraz. Nie ma tutaj żadnej, nie będę po prostu dodatkowo przeciągał. Ja sobie to w to wezmę. O, ja sobie to w to wezmę. Te magnesiki, te wszystkie fanciki nasze. A najważniejsze to ośrubowanie. Ośrubowania mi było trzeba najbardziej, wiecie? Ośrubowania mi było trzeba najbardziej. Mosiądz ten. No i co? Imbusik też. A imbusik i z imbusikiem. Lecimy z tym tematem dalej.